Cześć dziewczyny! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na recenzję kosmetyku BIO PLASIS. Mam nadzieję, że to dobrze czytam, ponieważ do czynienia z tą firmą mam po raz pierwszy. Niemniej jednak zdecydowałam się zrobić dla Was recenzję, bo produkt pozytywnie mnie zaskoczył. Wiem, że zawsze pytacie mi się, czego używam do twarzy, jak dbać o cerę. W związku z tym postanowiłam, że właśnie teraz ta recenzja będzie odpowiednia właśnie w tym momencie. I co jeszcze właśnie zaskoczyło mnie w tym kosmetyku, to to, to, że on jest do każdego rodzaju cery, ponieważ jest to organiczny żel do twarzy do każdego właśnie rodzaju cery. W związku z tym mm, ja jestem zachwycona, bo zazwyczaj kiedy szukałam jakiegoś żelu do twarzy, a ja mam cerę suchą, to było bardzo trudno znaleźć taki, który będzie super oczyszczał, ale jednocześnie nie wysuszał tej skóry. Więc no jest to problem. Zawsze jednak te produkty, jeżeli oczyszczają, to zazwyczaj wysuszają, a, a ten jest idealny, super sobie radzi z oczyszczaniem porów. Najpierw, może tak, najpierw pokażę Wam, jak wygląda opakowanie. Jeżeli chodzi o opakowanie, to jest to zwykłe takie plastikowe opakowanie. Tutaj macie mm, zwykły wyciskacz, czyli standard. Jeżeli chodzi o zapach, zapach ma taki bardzo ziołowy, taki bym powiedziała apteczny. To jest już kwestia gustu, czy komuś to pasuje, czy nie. Mi pasuje, jest ok. On też długo nie utrzymuje się jakoś na cerze, że jak umyjecie nim twarz, to nie będzie, nie wiem, dwie godziny się trzymał i, i Wam z kremem tutaj kolidował, jeżeli chodzi o zapach, czy właśnie dominował nad Waszymi perfumami, czy coś, to nie. On tylko pachnie wtedy, kiedy go używacie w czasie właśnie mycia twarzy. Dalej przeczytam Wam teraz, co producent o nim mówi i wyrażę swoją opinię. Jest to organiczny, delikatnie pieniący się eko-biożel o naturalnym zapachu i łagodnym działaniu antyseptycznym. Jest idealny do oczyszczania cery normalnej, mieszanej i tłustej. Żel zapewnia głębokie i delikatne oczyszczenie cery z makijażu, zanieczyszczeń i kurzu. Skuteczne usuwanie, e, skutecznie usuwa martwe komórki naskórka oraz kontroluje wydzielanie sebum bez wysuszania skóry. Pozytywne działanie żelu utrzymuje elastyczność skóry, pozostawia ją świeżą i rozświetloną. Z opisem jak najbardziej się zgadzam, ponieważ w momencie, kiedy będziecie mieć cerę tłustą, on będzie ładnie redukował Wam sebum.
W momencie, kiedy macie suchą, fajnie Wam oczyści, ale jej nie wysuszy. I czym to jest spowodowane? Tym, ponieważ tutaj on ma składniki aktywne, czyli właśnie na przykład oliwę z oliwek, która pięknie nawilży Wam skórę, czy właśnie ma tutaj też w składzie zieloną herbatę, która, jak wiecie, ma działanie takie, które ma powodować oczyszczenie dogłębne skóry i pozostawienie jej właśnie świeżej, oczyszczonej, ponieważ on działa właśnie przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie, przeciwstarzeniowo, w związku z tym jakby do tego on na pewno doprowadzi. I co mi się podoba w nim, to też to, że on łagodzi podrażnienia. Bardzo trudno jest znaleźć taki produkt, który właśnie tak łagodząco będzie działał, a jednocześnie czyścił. Więc no, ja jestem tym produktem naprawdę, naprawdę zachwycona. Jeżeli chodzi o, o stosowanie, to normalnie nakładacie go tak jak każdy praktycznie żel, tak jak Effeclar na przykład. Bierzecie po prostu najpierw troszkę produktu w ręce, na taką zwilżoną skórę go rozprowadzacie, a następnie zimną bądź ciepłą wodą, jak wolicie, zmywacie go. Ja go stosuję rano i wieczorem i naprawdę od kiedy go stosuję, jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o cenę produktu, cena to jest czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt. Można by powiedzieć, że dużo, natomiast jeżeli produkt jest dobry, to czemu za niego nie zapłacić? Mililitrów ma dwieście, czyli całkiem sporo. Jeżeli chodzi o moją recenzję, to z mojej strony to tyle. Wkleję Wam na dole linki do tego produktu oraz do ich strony. Jeżeli e, jesteście tym produktem zainteresowane, jeżeli poszukujecie czegoś, co będzie e, idealne dla Waszej cery, e, to oczywiście e, polecam Wam ten produkt. Ja go używam, jestem zadowolona. E, i, i co? Zapraszam do kolejnych moich recenzji, do kolejnych filmików. E, trzymajcie się ciepło, buziaczki, pa pa!